Właśnie zaczęło padać. Coś wam pokażę. Można sobie zrobić prysznic. Gracias. Tak jak widzicie, plecaki już spakowane. Żegnamy się z Quito. Drugi dzień października. Terminal północny Carousel. I ruszamy, słuchajcie, 80 km na północ, północny wschód do miejscowości Otavalo. O, jesteśmy już w autobusie, czekamy na odjazd, ludzie się pomału schodzą. Słuchajcie, bilet 6,50 na dwójkę, czyli 3,25, słuchajcie, za odległość mapa mi pokazuje ponad 80 km, także no, transport jest tu w dobrej cenie. Weszła policja turystyczna, zbiera od wszystkich numery telefonu dla bezpieczeństwa. Także czujemy się bezpiecznie. No i jest i czekamy na odjazd. Będziemy pewnie jechać z 2 godzinki. Witajcie w Otavalo. Już mi się tu podoba, zobaczcie. Tak, tu się już dzieje. Już targowiska, owoce na ulicach. Pięknie.
30, 30, $1, 30, 30.
Już dużo więcej rdzennej ludności, tutaj zajmującej się handlem. No już następne oblicze Ekwadoru, inne.
Mandarinas, llevando mandarinas, $21, mandarinas.
Podchodzimy już do naszej miejscówki. Czekamy, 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 nic nie ma, bo to były apartamentowce, słuchajcie. Próbujemy się kontaktować. Nikt, kurde, nie odbiera ani telefonu. Wysyłamy maila. Stoimy, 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 próbujemy się jeszcze tam wszystkie sposoby, jakieś inne maile skontaktować. Patrzę dokładniej, a ja na bookingu zarezerwowałem, słuchajcie, od 2 do 5, ale listopada. Próbowałem zmienić to na dzisiaj od 2 do 5 października, ale nie ma wolnych miejsc. Całe szczęście, że rezerwowałem bez karty kredytowej. Uff, by nam zeszło. Także idziemy teraz do naszego drugiego wyboru, 300 metrów dalej. Hostal La Rosa. Już idziemy tak po prostu z ulicy. Ale numer, kurde, jak ja tego nie zauważyłem. Dobra. Jesteśmy już w naszym pokoiku, naszej drugiej opcji. Bardzo ładnie.
No to jest duże, to możemy zrobić.
Dwa wielkie łóżka. Czyściutko, obmalowano, widać po remoncie. Ale słuchajcie, nie mogę przeżyć tego. W tej samej cenie, naprawdę w tej samej cenie, słuchajcie, był apartament 75 metrów kwadratowych. Dwie sypialnie, salon, kuchnia. Tylko wiecie, że jak wczoraj rezerwowałem, to mi się po prostu podpowiedział od razu listopad. I nie wiem, nie zauważyłem, po prostu drugi, piąty, ciach, poszło. Co zrobić? Może dlatego ta cena była taka dobra, dlatego, że to był listopad, a gdyby to był teraz październik, może by była dużo wyższa. Kto to wie, no ale ładnie, bardzo ładnie. Dobra, co, rozpakowujemy się. No i tyle. Pogoda widzę identyczna jak w Quito. Jest 14:46 i tak z 10 minut temu zaczęło lać.
A ja już głodny jestem jak pies. To są jakieś knajpki. Nawet mijaliśmy je i właśnie z bardzo dobrymi cenami. No ale trzeba tam przelecieć. Chyba gdzieś tutaj na tej ulicy były. Wykorzystujemy okno pogodowe. Wychodzimy coś zjeść. No, zasiedliśmy, znaleźliśmy tą samą knajpę właśnie, koło której przechodziliśmy. Takie ceny. Nie są to jakieś wielkie porcje, słuchaj, ale za tą cenę można nawet sobie zamówić dwie porcje <laughs> za $2. Także nie ma problemu.
No nie narzekam.
Wow, nie, nie jest źle.
Y podemos pedir también dos cafecitos? Sí, sí, gracias.
Nie, zobaczcie, słuchajcie, za $1.50 z ręką. Kurde. Pff, szok.
Toż to szok i niedowierzanie.
Toż to szok i niedowierzanie. <laughs> I słuchajcie, ryzyk fizyk. Ryzyk fizyk, zamówiliśmy dwie kawy za 25 centów.
Każda.
Każda. Zobaczymy.
Buen provecho.
Gracias. To co? Kącik gastryczno-astronomiczny. Raz. Widzę, że tu się je łyżką. Może być łyżką.
To jest lejące.
Sprawdzam. Ryż jak ryż pewnie. Ale spróbujemy. Ugotowany dobrze.
Muszę rozszyfrować, co to jest guatita.
Tutaj słuchajcie. Próbuję teraz to. Co to jest? To jest ziemniak?
Takie jakby ziemniaki z jakimiś flaczkami. Ziemniaki z flaczkami.
Dokładnie, słyszeliście. No, ziemniaki, ale w takim sosie, tak jakby z podrobów. I mięsko teraz.
Oczywiście, ponieważ jest to nazwa własna, to pewnie pojęcia zielonego nie mam.
Biorę mięsko teraz. Muchas gracias. Kurde, nie ma się czego czepić. Naprawdę bardzo smaczne. Słuchajcie, za $1,5. Chociaż wtedy w Quito za 1,5 mieliśmy dwudaniowe, banan i napój, nie? Ale to se chyba nie wrati, pan, nie wrati.
Nie znajduję czegoś takiego, to jakaś nazwa własna.
Dwie kawki. Dobra, myjemy. Widzimy się po posiłku. Słuchajcie, zaskoczenie. Pełen rezygnacji moczę dziuba w tej kawie za 25 centów. I przysięgam, jest lepsza niż tutaj w Juanie Valdezie. To nie jest wiadomo, no. Ale jest parzona, jest porządnie. To nie jest rozpuszczalna kawa.
I zaserwowana w filiżance.
Naprawdę jest lepsza niż w Juanie. Zobaczcie, zaserwowana w takiej budzie, <laughs> w filiżance. Kurde. Plusik. Następny plusik. Właśnie wyczytałem, że to miasto jest znane, najbardziej znane z targowiska, na które przyjeżdżają okoliczni mieszkańcy z okolicznych wiosek, miejscowości i wystawiają swoje wyroby. I to jest tylko w sobotę, także dzisiaj. Także mamy jedyną możliwość, żeby troszeczkę ponagrywać. Już trochę widzę się tutaj składają, bo w sumie już jest 16, ale jeszcze trochę jest.
No pewnie dlatego też, że była burza, nie?
Ola.
No, muchas gracias.
<laughs> Jak widzicie, mają poncza, wszystko jest takie, no wszystko jest mega ciepłe. No zobaczcie, dywanik z lamą, sweterki. No to już widać po tym, że jesteśmy w górach i potrafi być tutaj zimno.
Słuchajcie, rozpogodziło się. Jest godzina 16. W Quito już by normalnie nam już dupska marzły, a tutaj na krótki rękawek pogoda. Jesteśmy faktycznie no trochę niżej, ale tu jest, z tego co sprawdzałem, 2500 metrów nad poziomem morza, czyli no dalej jest wysoko. Wyszliśmy już ze strefy takiego targowiska. Tutaj dalej troszeczkę ludzie jeszcze stoją na chodnikach i handlują, ale już jakimiś takimi drobiazgami. Tu jest taki deptak. Ja spróbujmy się przejść tam, bo widzę tam w oddali jakiś taki ładny kościół. Miasteczko bardzo turystyczne. Wszędzie hostele, knajpki, restauracje. Ceny bardzo zróżnicowane. Od takich, jakie lubimy, czyli za dolara, do takich i za 4, za 7 dolarów obiady.
Gelatina de sabores, $21. Uvitas a dólar, a dólar, uvitas a dólar, uvas a dólar, a dólar.
Gość w hostelu powiedział, że tu jest bardzo bezpiecznie. Możemy chodzić tutaj po nocy. Nic kompletnie nie powinno się nam stać.
Pani właśnie powiedziała, że masz chévere kamera.
<laughs>
A que chévere.
Beata mówi, że jakaś pani przychodziła i mówi, że mam chévere kamera. A chévere to jest tutaj w Kolumbii i tutaj
Zajebiste.
w wolnym tłumaczeniu zajebiste. <laughs> No słuchajcie, i w końcu jesteśmy na placu kogo? Simona Bolivara. No już dawno nie było okazji. Słuchajcie, <laughs> naprawdę przypomina nam to Antiguę. Oczywiście nie jest tak ładne, ale naprawdę. Ludzie, ich wygląd, po prostu karnacja. Zobaczcie, no ten, patrzcie, ten główny plac z wulkanami, z górami tutaj na horyzoncie. Naprawdę, to wygląda jak Antigua Guatemala.
Plus originarios.
Tu jest tak w wolnym tłumaczeniu symbol dziedzictwa niematerialnego tych miejscowości, wiosek rdzennych, rdzennej ludności i tak, Kiczwa.
Rdzennych. Rdzennych. Rdzennej ludności.
Bardzo klimatyczne miasteczko, zobaczcie, jakie ładne budyneczki, takie dwupiętrowe. My jesteśmy w sobotę, także pewnie na weekend przyjeżdża bardzo dużo tutaj turystów stąd też, z Ekwadoru, bo tak w sumie nie widzieliśmy dużo, chodzi o twarze turystów gdzieś tam z zachodu. Na końcu tego deptaka doszliśmy do następnego placu z kościołem Nuestra Señora de Montserrat. No, ma swoje lata pewnie. O, zobaczcie, dotarliśmy do takiego marketu owocowo-warzywnego. Pięknie. No, w Quito takiego nie było. Pięknie. Musimy nabyć sobie jakieś owoce na wieczór. Poszukamy. Co tu mają? Pomarańcze, banany, jabłka. No, wszystko to, co znamy z Ekwadoru. Zaraz sobie coś pomyślimy, co tu kupić.
W komentarzu, bo dzieci na całym świecie są takie same.
Dzieci wszędzie są takie same. Tylko dać im komórkę z bajką i już świat nie istnieje. Dobra, kupiliśmy, słuchajcie, kiść bananów, chyba z 2 kilo tam było. Jabłka, których nie jedliśmy już.
7 miesięcy. <laughs> 7 miesięcy.
Nie, gdzieś jedliśmy jabłka.
Nie jedliśmy nigdzie jabłek. Nigdzie.
Słuchajcie, faktycznie. Nie jedliśmy jabłek już 7 miesięcy, ja pierdzielę. Kupiliśmy, słuchajcie, kilogram jabłek, bo nie były drogie. 6 jabłek za dolara, także za 4 złote 6 jabłek. To jak na... To jest tanio, to jest tutaj tanio. Tą taką małą papaję. I dostaliśmy jeszcze gratis dwa pomarańcze.
Albo pomarańcze.
To wszystko za... Tak, za 2 dolary. Za 2 dolary. Czyli w sumie połowa ceny to były jabłka.
Mamy taki plan na dzisiaj, żeby iść teraz do hostelu, zostawić te owoce, zmontować szybko filmik z moimi wygłupami w Muzeum Świątyni Słońca. Tak, to będzie ten odcinek. I sobie wyjdziemy wieczorem, słuchajcie, na miasto. Skoro zapewniają nas, że tutaj spokojnie można chodzić, jest bardzo bezpiecznie. Wykorzystamy to i zrobimy pierwszy wieczorno-nocny odcinek z Ekwadoru. No nie licząc chyba w Puerto Cayo. Ale nie wiem, czy tam coś nagrywałem, bo tam chodziliśmy po tym Puerto Cayo
Nie, chyba nie. Nawet w środku nocy.
w środku nocy i żłopaliśmy piwo i rum z Kubą. Pozdrawiamy. Ale nie nagrywałem tego. No, nie wiem. Gość z hostelu zarzekał się, że jest tu bezpiecznie wieczorem i w nocy. Także jak coś, to <laughs> będzie na niego. Wychodzimy na miasto. A jeżeli będziecie tutaj, to i zależy wam na bardzo szybkim internecie, to polecam nasz hostelik. Hostel, zaraz wam pokażę nazwę. Hostel La Rosa. Słuchajcie, nie mieliśmy chyba takiego internetu w czasie naszej tutaj podróży. No, filmik 30-minutowy poszedł 20 minut. No także szok.
I nie zagrożenie.
A my idziemy. Oj, słuchajcie, jest tutaj na pewno cieplej z 5 stopni albo i lepiej jak w Quito. No słuchajcie, po 20, a zobaczcie. No. I ruch. Idziemy zobaczyć na ten główny plac, tam gdzie było targowisko, czy tam się w ogóle coś dzieje. No, tak wygląda plac wieczorem.
Nie
No nawet nie było widać, nie?
No.
Tych miejscówek. Wszystko było pozasłaniane. I ciekawe, czy to faktycznie tylko jest w sobotę.
Nie no, zakładam, że pewnie jest codziennie, tylko w sobotę jest największy. No.
Teraz to służy jako miejsce spotkań młodzieży. A, pokażę wam naszą niedoszłą miejscówkę, bo chyba w końcu wam nie pokazałem. Słuchajcie, to jest ten poświetlony budynek naprzeciwko. I na dole jest jakiś sklep, u góry knajpa i na samej górze jest knajpa, a pomiędzy nimi są dwa piętra. I to są piętra z apartamentami. I kurde, <laughs> zamówiłem jeden z tych apartamentów za miesiąc. <laughs> Ale czujecie, 75 metrów kwadratowych z takim widokiem za $20 za noc. No i dupa. Ale mamy przynajmniej szybki internet. Chociaż tutaj też mógłby być. Nie wiem.
Myślałam, że
Craft beer. A nie wiem, czy sobie wejdziemy do jakiejś knajpki, czy sobie kupimy coś w sklepie i tu usiądziemy?
nie, chyba na tak na dworze mi się nie chce siedzieć.
Chociaż tak, żeby tutaj siedzieć, to tak... Może nie jest bardzo zimno, ale nie jest też ciepło.
No nie jest na siedzenie.
No nie jest na siedzenie, byśmy usiedli, to jeszcze z piwkiem jakimś, to tutaj przydałoby się coś mocniejszego na rozgrzewkę. Ale ja przyznaję się bez bicia, wczoraj w czasie montażu filmu wypiłem, no nie wiem, ile ty wypiłaś z tej flaszki?
No jeden drink.
Beata może 50 wypiła, więc ja wypiłem 325 ml alkoholu wysokoprocentowego. No, bardzo turystyczne miejsce, naprawdę. Dużo ludzi. Nie ma wykrętów. Jeszcze nie minęliśmy żadnego. No bo w Quito o tej porze to już... Powiem wam, że duże wzięcie tu mają lody. Normalnie jak wszędzie są kolejki do lodów. Kawiarnia. Ale ja już straciłem tutaj nadzieję na dobrą kawę. Tu chyba nie istnieje. Skoro w Quito nie znaleźliśmy, słuchajcie, i w turystycznych takich miejscach. O, przyszliśmy na główny plac, zobaczcie, ale ładnie.
Tak, wieża ładnie podświetlona. Ślicznie. Super. I naprawdę gość w hostelu nie kłamał. Naprawdę spokojnie można tutaj wieczorkiem sobie chodzić po tym mieście. Także Otavalo. Super. Ale numer, zobaczcie, co znaleźliśmy. Musimy tu przyjść jutro.
No necesitamos ayuda,
He, ale numer.
que es una comida
No, ya no está.
Pierogis. Niestety nie spróbujemy pierogów. Pani tutaj powiedziała, że nie wytrzymali niestety pandemii. Tu dosyć długo tutaj wszystko było pozamykane. No tutaj fest było. Lockdown, no, był fest. Także
A szkoda.
nie spróbujemy. Dobra. Podsumowując życie nocne. Po prostu otwarte knajpy i bary. Dużo ludzi na dworze spacerujących uliczkami, ale żadnej muzyki, żadnych dyskotek, takich hucznych imprez niestety tu nie ma. Także, żeby tylko wyjść, coś tam zjeść, że napić się jakiegoś browara i wszystko.
Kącik gastryczno-filozoficzny. Więc nasz dzisiejszy dzionek w Otavalo kończymy przy romantycznej kolacji, słuchajcie. Zamówiliśmy sobie za całe 2,99 zestawik, w który wchodzi w skład zupka. Cóż to za zupa? Rosołek?
Rosołek z ryżem, z kolendrą, z marchewką.
Rosołek z ryżem. A, kolendra.
To jest para ti.
Rosołek? Dobry, naprawdę, kurde? Tłuściutki, smaczny, z ziemniaczkiem, z kurczaczkiem. A zobaczcie, jak wygląda drugie danie. Jak romantycznie. Ryż, frytki, kurczaczek, surówka. Pięknie.
I jeszcze masz ten z soczewicą.
I soczewica. I kolka. Także za 2,99 dwudaniowy obiadek, kolka w romantycznej scenerii. No i co? I chyba tym filozoficzno-gastrycznym elementem się możemy pożegnać.
Dobranoc.